Witam wszystkich, tu znowu ja, Politeod, i nie miałem zamiaru dzisiaj nagrywać odcinka, ponieważ tam nie do końca dobrze się czuję i w ogóle, ale takiej sytuacji nie mogłem nie nagrać. Otóż wcześniej bez was zrobiłem parę rzeczy, głównie odwiedziłem ten dungeon z pająkami, zalałem wszystkie lawą, zabrałem rzeczy ze skrzynek i zrobiłem sobie łuk. Zaraz wam pokażę, jak robić, bo zrobię jeszcze drugi i co można z łukiem zrobić. No i teraz umarłem w takim jednym miejscu, gdzie było strasznie dużo potworów w dzień. Tutaj na dole, tutaj możecie zobaczyć zegarek. Dzień jest. Poszedłem zebrać moje itemki, zebrałem wszystko oprócz jednego. I to wszystko ruszyło za mną. I teraz staram się przetrwać. O, tego nie zebrałem. Zebrało się? Nie. Co, mam full inventory? O, jakaś krowa tam umarła. Dobra, już myślałem, że trzeba będzie przełączyć na peaceful. Ale udało mi się jakoś wytrzymać. Ej, patrzcie, jeden creeper zabił inne. Kurczę, zabiłbym go mieczem, tylko nie mam. Znaczy mam, ale nie mam czasu go zabrać. O kurczę, nawet było, jakby on wybuchnął tam troszeczkę dalej ode mnie. Ej, gdzie to całe? Gdzie ta cała siarka? Dobra, szybko. Mieczyk, mieczyk, mieczyk jest. I łuk. I strzały są. Mało to trochę, ale to chyba są te, co ja powystrzelałem. Chyba że zebrałem tę siarkę. Nie, nie zebrałem jej. A, tu jest, sorry. Spoko. Gdzie ten creeper? Zniknął. Dlaczego tamto mi się z powrotem nie zebrało? Moja żółta farba zrobiona z żółtych kwiatków. O, jeszcze nie zniknęła, cud. To jest miejsce, do którego nie wolno przychodzić. Właśnie, o tym mowa. Dobra, uciekam stąd. Najgorsze jest to, że to jest najszybsza droga do mojego domu. I muszę ją omijać. Tutaj mam chlebek, który znalazłem w dungeonie. Pokażę wam kiedyś, jak się go robi. Znalazłem także zboże, siodło, dzięki którym można ujeżdżać świnie. Może wam pokażę niedługo jak.
Dobra, teraz z łukiem w ręce. Uciekam z powrotem do domu. Jeszcze zegarek. O. Ale sporo fajnych rzeczy mam teraz. Po tej imprezie. I mam teraz strasznie dużo tej siarki. No, owca. Tak bym chciał ją zabarwić, ale ona jest blisko tego terenu zakazanego. Jak się tam dostać? Mam za mało ziemi. Co wywaliłem? Jestem głupi. Którędy teraz tutaj wejść? Kurczę, brakuje mi tych dawnych serwerów. I komend na nich. Na przykład ustawiasz sobie, że domek masz tutaj i na przykład tam na górce załóżmy. I wpisujesz home i się teleportujesz. O, tędy się da wejść. Pokażę wam, jak zrobić łuk zaraz. Żeby strzelić z łuku, trzeba mieć te strzały, co już wam kiedyś pokazywałem. Tak, pokazywałem wam na pewno. I z łuku strzela się prawym przyciskiem myszy, zaraz wam pokażę, jak to wygląda. I co jeszcze można zrobić fajnego z łuku? Bo łuk jest nie tylko do strzelania manualnego. Strasznie słabo mi teraz Minecraft chodzi. Jak nie nagrywam, to mam 30 FPS-ów, a teraz mam 5. O, patrzcie. Mamy łuk. Klikamy prawym i strzela się, i strzelają się strzały. Grawitacja na nie działa normalnie. Strzały wylatują tak szybko, jak klika się myszką. No, wystrzeliłem już wszystkie moje strzały. Jeżeli strzała trafi w jakiś bloczek, to wtedy można ją z powrotem zebrać przez podejście do niej. I właśnie dlatego tak sobie po prostu strzelałem. A jeżeli wleci w jakiegoś przeciwnika, to po prostu zabiera mu życie i znika ta strzała. Dobra, teraz pokażę wam pomysł na łuk. Knorfix. To tutaj muszę trochę ogarnąć moje wyposażenie. Te kości odłożę na chwilę tutaj, tak samo jak to. Potrzebuję trochę badyli. Mam strasznie zawalone to wyposażenie i będę potrzebował więcej tego. I trochę tego.
O kurczę, miałem to tak wszystko ładnie poukładane i musiałem umrzeć. Of course. No nie, owca tam się bawi. Dobra, kładziemy, z tego co pamiętam, to kładziemy tutaj. A nie, najpierw potrzebujemy kolejny łuk. Żeby zrobić łuk, kładziemy tutaj nić. A tutaj kładziemy patyki. I voila, łuk. Teraz kładziemy łuk tutaj. Redstone tutaj. I cobblestone'a tutaj. Jest. Dispenser. I teraz co to robi? Właśnie sam jeszcze nie próbowałem, to doszło w tym nowym patchu 1.2. O. Podobno jak się coś włoży do niego. O. Na przykład to. I się w niego teraz uderzy to. Nie, to w takim razie trzeba będzie podłączyć redstone'a. Redstone, redstone, redstone i jeszcze dźwignię. Dźwignia będzie tutaj lepsza niż pochodnia, żebyśmy mogli to wyłączyć. To dodamy do mojego wielkiego skupiska siarki, bo mam dużo. Muszę wam pokazać fajną rzecz. Teraz staniemy tu. Czemuś nie chcę to postawić? O, jest, postawiło się. Teraz to podłączymy. O, o, o. I akcja. Aha. Wystrzeliło raz. Jedną rzecz. A to tak włączę i włączę, to wystrzeli kolejną, bo to strzela tymi rzeczami, co ma w sobie. Ale z pozoru może to się to wydawać trochę głupie, ale włożę tutaj na początek, załóżmy 5 strzał, bo on może też strzelać strzałami, patrzcie, i widzicie jaki power? Już nic nie ma. Ale wada jest taka, że jeżeli teraz to podejdziemy, nie możemy zebrać tych strzał. Nijak. I one będą tylko nam tak blisko stały w ścianie. No i dispenser mamy. Jeżeli coś do niego włożymy, na przykład te moje Pro 3 kamienia i rozwalimy go, <coughs> to wtedy to 3 kamienia znika. Dobra, pokazałem wam fajną rzecz. Nie wiem, mógłbym zrobić ten odcinek taki krótki, ale patrząc na moje standardy, 40 minut odcinki, to trochę krótko by było.
No. Też co mam zrobić z tymi strzałami? O, zniknęły. Spoko. Ale nie zabraliśmy ich niestety. No dobra, to ja chyba zrobię po prostu taki jeden krótszy odcinek. Pogoń i strzały. Albo pogoń i łuk. O, nazwę ten odcinek Pogoń i łuk. Będzie fajnie. I no, to już wszystko. Do zobaczenia w następnym odcinku. To był Politeod.